Jeśli masz takie objawy,
Guz piersi,
to znaczy, że przeżywasz biologiczny konflikt o takiej treści.
kłótnia lub troska w ognisku domowym.
Sprawdź, czy nie uczestniczysz w przykładowych sytuacjach.
Twoje dziecko, matka albo partner choruje albo uległo wypadkowi. Dziecku, matce lub partnerowi, czyli bliskiej osobie, dzieje się jakaś krzywda albo coś w życiu idzie nie tak, jak powinno. Może bliska osoba żyje nieodpowiedzialnie, widzisz to i przewidujesz konsekwencje. Albo rodzic jest już starszy, coraz mniej sprawny, wymaga opieki, a ty mieszkasz daleko. A może też rodzinie nie podobają się twoje metody wychowawcze i są przyczyną wielu konfliktów? Musisz komuś matkować. Twoje zwierzątko choruje i cierpi. Albo w rodzinie ma miejsce jakiś poważny konflikt. Osoba z ogniska domowego może cierpi na depresję i ma myśli samobójcze, albo dziecko cierpi na chorobę psychiczną. Czy też może osoba bliska ma zaawansowaną cukrzycę i boisz się powikłań, na przykład amputacji nogi? Albo twoje dziecko jest źle traktowane przez niebiologicznego rodzica, czyli twojego partnera. Albo twój rodzic, sam mieszkający, mało sprawny, przewraca się w domu i leży sam dwie doby. Uświadamiasz sobie jego trudny stan.
Pobaw się w detektywa.
Znajdź sytuacje, w których właśnie tak odczuwasz i wyeliminuj je.
Jeśli nie będzie recydyw konfliktu, to zobaczysz, jak objawy szybko miną.
Chcesz poznać germańską medycynę i pięć praw natury? To bardzo dobrze. Ta wiedza może Cię uratować. Na naszej stronie kwantomed kropka p l w zakładce sklep są nagrania seminariów i spotkań koła. To unikatowa wiedza, która pozwoli Ci rozwiązać Twoje biologiczne konflikty.
Dołącz do naszej społeczności i stań się aktywnym członkiem.
Udzielaj się w dyskusji, wyrażaj swoje zdanie, bądź pomocny.
Twoja pomoc jest potrzebna.
Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj nasz kanał.
Podobało Ci się to nagranie? Zostaw łapkę.